A teraz porozmawiamy sobie właśnie o płytkach i o osobie, którą z całą odpowiedzialnością mogę Wam polecić. Jarek Nowakowski, firma Rebuno. Na przykład, gdybyście chcieli jakieś sztukaterie na korytarzach, w pokoju, oczywiście gresy, glazury układanie, w łazienkach półki LEDowe, kabiny prysznicowe, a może macie na przykład taras do zabudowy bez płytek. Jarek Wam ułoży jakąś fajną trawę, zagospodaruje to fajnie. Słuchajcie, Jarek właśnie układał mi te płytki i całe szczęście, bo jak wiecie, przymierzałem się sam do tego. Dobrze, że się nie zdecydowałem, że Jarek się zgodził to ułożyć, pomimo tam gdzieś napiętych terminów. Zrobił mi to w sumie no w 2 dni, bo tutaj było troszkę grzebaniny, jeszcze tutaj wymyśliłem taką rewizję, ale słuchajcie, gdzieś po kolei. Jak wiecie, szafki górne, dolne były już pomontowane, zostały tylko te płytki. Ja oskrobałem tą starą farbę, zagruntowałem, Jarek to miał w miarę przygotowane i tak. Po pierwsze, przynosił mi gniazdka. To gniazdko było gdzieś tak tutaj, bo tutaj była stara kuchenka, była troszkę wąższa. Gniazdko mi przeniósł fajnie tu, na środek płytki, jest elegancko. Drugie gniazdko miałem za lodówką, przeniósł mi fajnie tutaj, jest fajny dostęp, elegancko, pięknie. No i oczywiście tutaj mi powiercił mocowania pod ociekacz. Jak widzicie, wygląda to no fajnie, po prostu fajnie, pięknie, bardzo mi się podoba, zobaczcie, no jest efekt wow, to jest właśnie to, co nadaje urody poniekąd całej kuchni. Tutaj była tapeta, wyglądało to średnio, teraz jednak ten efekt końcowy jest no bardzo fajny. I jeszcze wrócę, słuchajcie, dlaczego właśnie Jarek i dlaczego o nim tutaj mówię. Jarka poznałem lat temu, nie wiem, z 18, może mniej, w swojej pierwszej pracy. I już tam właśnie pokazał się ze strony takiej, no solidnej, ludzkiej, takiej, jakby to powiedzieć Wam, takiej po prostu godnej zaufania. A dowodem tego jest jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, właśnie jak się przeprowadziłem do Warszawy po ślubie, wiecie, i tak dalej, to Jarek mi układał tutaj te płytki w kuchni. Też jak widzicie nieduży metraż, tam robota taka sobie, no w sumie trudna. Tutaj było krzywo, tam było dolewane około, nie wiem, blisko chyba 10 cm. Taki był spadek w tamtą stronę, więc to nie było na jakieś placuszki. Jarek mi to wyrzucił od razu z głowy, że to wiecie, mogą płytki chodzić i tak dalej. To była wylewka, to było wypoziomowane.
I te płytki leżą już lat 14, słuchajcie, naprawdę nic się nie dzieje, spójrzcie, one są, no stan fantastyczny według mnie. I jeden tylko uszczerbek tutaj, o, ale to jest moja wina, nawet go mało widać. Nie pamiętam już czym, czy szklanką jakąś taką ciężką, czy jakiś młotek od kotletów mi upadł. Tylko tutaj mam taką jedną wadę. Słuchajcie, tak jestem zadowolony. One naprawdę wyglądają świeżo po takim czasie. Po tych 14 latach. Piękna robota, słuchajcie. I tu już wiedziałem, że jeśli będę miał jakieś prace jeszcze tego typu właśnie z płytkami, to będzie Jarek. Słuchajcie, Rebuno. Remontowo-budowlane, wykończeniowe usługi właśnie u niego znajdziecie. Jarek Nowakowski, Mińsk Mazowiecki i okolice, Warszawa także. Możecie dzwonić, dogadać się, zapytać. Wszystkie dane będziecie mieli na pewno też w opisie. Tutaj Jarek się zgodził na to. A dowiedział się o tym, że będę chciał nagrać film na niego. Już po czasie, słuchajcie, jak on to zrobił dopiero. Po paru dniach się odezwałem, czy by wyraził taką zgodę, bo to nie było żadnej takiej kwestii, że wiesz, coś tam, coś tam, tak? Jarek to zrobił, dopiero potem go poinformowałem, zapytałem, czy mogę udostępnić jego pracę, także on o tym nie wiedział. To nie jest tak, że lokowanie produktu, nie miałem jakby tutaj żadnej zniżki czy coś za to. Polecam osoby i wspominam o takich osobach, które z czystym sumieniem ja od siebie mogę po prostu polecić, które czuję, że są warte zwrócenia uwagi. Ale <laughs> wracajmy właśnie do tej osoby. Tak jak Wam mówiłem, poprzynosił mi super gniazdka. Wszystko jest podocinane, fajne i to. To była moja duża prośba w sumie, ponieważ gdzieś tam było to narzucone przez administrację, że musi być tu jakiś podgląd na to, co się dzieje w tym tam tunelu, szacht, nie szacht. Słuchajcie, jak wiecie, tu była taka płyta suwana, teraz jest tylko takie wejście, trudno. Jak będą coś chcieli, to nie wiem, dostępu nie będzie <laughs> chyba, ale tu raczej żadnych prac, żadne prace się nie odbywały, poza tym, żeby zajrzeć, co tutaj tam się dzieje. Fajnie to działa, super. Na takiego klika typona. Eleganckie przejście fug, wszystko równiutko. No jestem mega zadowolony, po prostu jestem zadowolony z tej pracy. Mogę bardzo polecić tą pracę tego właśnie fachowca. Słuchajcie, co tutaj mogę wam więcej opowiadać? No nie wiem, no co tutaj wam mogę opowiedzieć więcej o tym, że są fajnie ułożone płytki. Oczywiście tutaj też Wjechał mi w dół, żeby nie biło mi, wiecie, za lodówką nie tylko ta płytka, tylko tam też mi zrobił, żeby nie było właśnie takiej gołej ściany pomalowanej. I tak samo jest w górę. Tam jest pół płytki wpuszczone, żeby też farba nie przebijało. Tego pewnie nie byłoby bardzo widać, ale to jest zrobione i to jest bardzo fajne, wiecie. No na wszelki wypadek, co nawet można tam zmyć łatwiej czy coś i wizualnie jest po prostu perfekto. Ten film miał już się okazać dużo, dużo wcześniej, ale czekałem właśnie do efektu ostatecznego, właśnie tutaj z tym grzejnikiem, bo nagrywałem też całość, jak już wiecie. A dzisiaj takie właśnie podsumowanie, polecenie osób wartych polecenia, a Jarek taką osobą na pewno jest. Pozdrawiam Cię, Jarku, <laughs> bardzo serdecznie. Do zobaczenia, myślę, że jeszcze może kiedyś u nas w łazience. Zobaczymy, jak to wszystko wyniknie, a Wam polecam tą właśnie osobę.